Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 26. W dzisiejszym odcinku trafiłem niesamowitą kartę z nowego eventu. Otwierałem również paczkę z bohaterem 88+ oraz wiele, wiele więcej, także zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy od trzech paczek 14 razy 83+. Jestem ciekaw, jak łatwo jest trafiać te nowe karty specjalne. W pierwszej paczce mamy od razu Traore 87, bardzo fajny prawy obrońca, który kosztuje 15 tysięcy, więc karta foderowa, ale spoko było zobaczyć kartę specjalną, nie? No dobra, zobaczmy może dwie z rzędu od razu. Chciałbym w ogóle zobaczyć ten walkout. Nie wiem, czemu ten Traore nie wyświetlił się jako pierwszy, ale w tej paczce no mamy spoko foder. I trzecia taka paczka, zobaczmy, może uda się zobaczyć ten walkout. Nie, no nie ma, okej, ale na pewno będzie tutaj sporo foderku, jeszcze dwa informy w dodatku, fajnie. Zdobądź paczkę zawierającą jedną kartę piłkarską ze składu pucharowej arystokracji, no to trzeba zrobić. Zobaczmy, gwarantowana paczki pucharu arystokracji, no tutaj musimy zobaczyć ten walkout karty specjalnej i to jest piłkarka. Niestety piłkarka, no środkowa obrończyni z Kanady, z Bayernu. Zobaczmy, kto to jest, czy to jest w ogóle grywalna karta. 80 tempa, 90 obrony, no ogólnie jakby był to jakiś mężczyzna, to może nawet byśmy nim zagrali, ale no nie, no 11 tysięcy. Dobra, zobaczmy ekipę pierwszego rywala w Division Rivals. Jest dość średnio, jest Luka Modric, Rodrigo Mora i na ataku Wilson. Oj, super, pierwsza akcja, Lamine Yamal w polu karnym, Modric. Piękne podanie od Pepe i pani Morgan, Bombito pokonany pani Morgan, wow! O, Yamal, Yamal, pięknie Yamal, ależ on chodzi. Messi, brawo Bisek. Piękne podanie od Pepe i Patri, Patri, słupek, ty. Oj, pięknie Gullit do Morgan, ale kurde, ten Maldini jaki koks. Oj, pięknie pani Morgan i Driven! Tak jest, Lammens pokonany. Łe, ale fineska, kto to tak załadował? Mora! Łe, Oblak, to była twoja piła, bracie. Ty, ale podanie. Tak jest, ale ten Lammens jest fatalny, fatalny. Dobra, Morgan. I Driven klasyczny, Lammens w końcu coś obronił. Łe, no co on tak podał dobrze, ty, panie Wilson, dawaj Neto, jesteś szybszy, szybszy jesteś od tej Wilson, słupek. O Jezus, dobra, to już musiała być bramka, dobry jest ten gościu. Pepe z fineską, ajajaj, myślałem. Oj, pięknie, i Gullit to musi być brama, pięknie, ale ten Lammens, nie wiem, co ten Lammens robi. Wow, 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 Messi prawie, ty. Messi to był nie. Ty, no dobra, ten gościu jest naprawdę dobry, no nie wiem, jakim cudem ja z nim tak wygrywam.
Gullit! Lewa noga Gullita, ależ to chodzi. Wow, wow, no ja pierdzielę, co jest? Dobra, to jest brama, to jest remis. Dobrze, Bisek. Pięknie, Pedro Neto. Pedro Neto, fineska delikatna, nie wiem, co on zrobił, ale jest brama. Dobra, Messi to będzie brama. To będzie... O, słupek nie trafił, brawo Oblak. O Jezu, panie Wilson, rzut karny, Bisek, rzut karny. Dobra, Oblak, bronisz to, chłopie. Bronimy to, bronimy to, no nie. Ty, no nie gadaj, że tutaj bez spalonego było. Brawo Oblak, brawo Oblak, matko, jak on to obronił. Gullit, to będzie kolejna brama. Ty, no nie no, Lammens obronił, nie, zmienił bramkarza w ogóle, ty. Dobra, pani Morgan, aj, nie trafiła, nie trafiła. Dobra, Fermin, to będzie kolejna brama. Ty, 7-5, 7-6 jest, musimy to utrzymać. Marcelo wybija piłę, wygrywamy to 7-6, ale bardzo ciekawe spotkanie to było. Nie wiem, w jaki sposób on tak prawie zdążył wyrównać, nie? Ulepszenie mieszanej karty bohaterskiej 88+. No ciekawe, jakie karty tutaj można trafić. Zobaczmy, bez zbędnego przedłużania 88+ i mamy jakąś ciekawą kartę bohatera. To będzie środkowy pomocnik ofensywny z Portugalii. Serie A to będzie Rui Costa 88. No wydaje mi się, że to nie jest najlepszy trawa, ale zobaczmy, ile on kosztuje. 36 tysięcy. Możemy w jednym spotkaniu sobie go wytestować, dlaczego by nie. Courtois na bramce, Eder Militao, Ferland, Mendy, Maicon, Pires, Rogers, Abili na ataku, Toty, Haaland i Mia Hamm. Ty, Rui Costa, pierwsza brama w debiucie, od razu czwarta minuta. Ty, co jest? Rzut karny za co? No co się stało? Erling Haaland jak on szybko podbiega, co jest? Dobra, Morgan, pokaż, czemu jesteś dalej droga. Piękny driven, pięknie. No Jezus, Abili, to będzie brama. Brawo, Bisek. Dawaj, Morgan. Pięknie, Morgan, pięknie. Morgan i Fineska. Courtois co obronił? No takie rzeczy potrafi? Ej, ten Rui Costa jest naprawdę przyjemny. Fajny jest. Kurde, Courtois znowu. Tak to nie. Pięknie, Morgan, pięknie, Morgan, prawie, ty, ale zakupiła. O Jezus, to będzie brama. Pires, Fineska, jajaj. Boże, Mia Hamm, no skąd on ma takie karty? Ja się pytam skąd? On na pewno FP-ki ładuje. Ja, ten Rui Costa jest naprawdę fajny. Kurde, podoba mi się. Nie no, ten Rui Costa daje takie piły. Co jest? Jaki on jest zajebisty. I górą do Gullita i to jest brama. Ajajaj. Kurde, ten Pires jak chodzi w ogóle. Dobra, Yamal. Piękne podanie do Gullita i Gullit. Courtois.
Dobra, Jamal jesteś... Ja, jeszcze dobij, no nie. Pięknie Neto, Pedro Neto, Pedro Neto, no nie trafia, jakim cudem on nie trafia w bramkę. Jamala, pięknie, Jamal, super, Jamal. Zakręcimy trochę. Jamal, to jest gol. No jakim cudem tu nie ma bramki? Nie, nie, nie w takiej minucie. Nie, Rogers, brawo, Bisek. Ty, Patry, nie! Mamy remis 3-3. Dwie paczki, dwóch piłkarzy 86+. Nie mamy karty walkoutowej specjalnej, ale ona może być w środku, bo te walkouty są popsute. I mamy Ferland Mendy! Ferland Mendy 170 tysięcy, ja pierdzielę! Co tutaj się wydarzyło? O Boże, ale traf zajebisty! No dobra, może dwa z rzędu, może dwa z rzędu nie ma, ale pamiętajmy, że te karty mogą być w środku tak samo jak Mendy i w środku, no Gabriel. No ten Ferland Mendy naprawdę bardzo fajna karta, ale wydaje mi się, że Marcelo jest od niego lepszym lewym obrońcą. Na lewej pomocy to nie ma sensu nim grać, damy sobie go na ławkę, no bo co ja mogę z nim zrobić? Dobra, zobaczmy ekipę kolejnego rywala. Howard, Carlos Alberto, Toty Kunde, Toty Rafinha, Johan Cruyff i na ataku Wilson. Pięknie, ale ten Rui Costa z tym playstylem jest fajny. No szkoda, że pani Morgan jest ty, co tu się wydarzyło? Ty, Rui Costa, ten Rui Costa jest, no nie trafia w bramkę, ale dribbling ma fajny. Dobra, Bisek, gonisz tą Wilson, słupek, co tu się dzieje? Wow, wow, Enzo, ale to było podanie dobre, co jest? Ja pierdzielę, ale gościu daje piły, no przecież to jest chore, no Jamal druga brama to jest, co jest? Nie no, Wilson to jest kolejna brama, ja wychodzę z tego meczu, dobry jest gościu. Damy mu szansę chyba, w jednym meczu damy, zobaczymy, czy będzie lepszy od tego Marcelo. Dobra, Neuer na bramce, Schlotterbeck, Gilberto Silva, on fajny jest z SBC, Rogers, Woltemade i na ataku Kane. Dobra, kolejny jakiś koks się trafił, czemu Oblak tego nie broni? Ty no, ten Costa jest naprawdę fajny, podoba mi się ta karta. Morgan, kurde, ten Gilberto jest też mocny. Wow, dobrze, Oblak. Morgan, Morgan, no Neuer to obronił, ale tam powinien być rzut karny. Ty, Gullit, fineska, fineska. No nie trafia w bramkę, jak ja mam wygrać, jak oni w bramkę nie trafiają? Dobrze, Morgan. I fineska z tego miejsca i to musi być bramka. 1-1. Czy no ten Rui Costa jest niesamowity? Boże, jaki banger! Dobra, Rui Costa gramy zespołowo. Ty, myślałem, że to Morgan i uderzyłem Drivenem.
Brawo, Mendy. Hulicior. Hulicior. To jest twoja akcja, Hulit. Banger! Tak jest, Hulit, pięknie. No co ty robisz, gościu? No po prostu wyjdź z tego spotkania, a nie grasz tak jak debil. Dobra, no to jest już win, on już tego nie wygra na pewno. 5-1, brawo Morgan. No i jest Rage Quit, pięknie. Pokazuj mi ten skład. Olivier Kahn, King, Jones, Hernandez, Totti, Estavo, Ronaldinho. Ale ci ludzie mają dobre składy ostatnio. Ty no Ferland Mendy, powinieneś to przeciąć. Brawo Bisek. Dobra, no co ci ludzie tak dobrze grają w tą grę? Nie, nie, Boże, Totti, co jest? Dobra, Rui Costa, bohater, no nie. Dobra, to musi być brama. Morgan, proszę cię, Morgan! Pięknie, pani Morgan, 2-1. Dobra, Wilson, to będzie brama. Kurde, ale załadowała. Nie, Ronaldinho słupek, ale se podał do słupka, ty. Dobra, Morgan, Morgan strzelasz, to Olivier Kahn. Nie, no weź wypad z tą Wilson. Dobrze, Oblak. Jones strzeliła. Nie, ja przegram to 5-1, to jest Rivals, wychodzę z tego.